Witajcie, kochani. Dzisiaj odcinek o granicach. Strasznie jest tutaj zimno, szczękam szczęką. Nawet nie mogę się zapiąć, bo tu mam mikrofon. Widzicie, jak się dla Was poświęcam. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj o granicach. How symbolic. To miejsce specjalnie właśnie zostało wybrane do tego odcinka, bo chcielibyśmy dzisiaj zastanowić się razem z Wami nad potrzebami granic w wychowaniu. I wprawdzie kultowy zespół śpiewał Keine Grenzen kiedyś, ale jednak chcemy dzisiaj dowodzić, że granice są potrzebne, bardzo są potrzebne rodzinom i dzieciom. A do czego są potrzebne, to się zaraz dowiecie. Do zobaczenia za chwilę w cieplejszym miejscu. Mieliśmy się zobaczyć w trochę cieplejszym miejscu. Nie wiem, czy ono jest cieplejsze, może nie jest cieplejsze, <laughs> bo tu też jest zimno, ale za to tu jest bardzo pięknie i bardzo cicho. Znaleźliśmy taki zaułek. Jak widzicie, stoję na granicy. Zrobię parę kroków, tam już będę w Niemczech. Mogę tak podróżować. Parę kroków, nie? Niemcy, Polska. Ale tu jest też bardzo pięknie i właśnie słyszeliśmy przed chwilą bażanta. Śliczne miejsce. No ale dobrze, nie zachwycajmy się, tylko do meritum. Granice. Dlaczego dzieci potrzebują granic? Granice dają dzieciom poczucie bezpieczeństwa i niwelują lęk. Co mam na myśli, mówiąc o granicach? Mówiąc o granicach, mówię o zasadach, mówię o normach, o prawach, którymi rządzi się społeczeństwo, którymi rządzi się rodzina, które są znane, które są przewidywalne, które mniej więcej przebiegają w tych samych miejscach, <laughs> których się można spodziewać i które można porównać do jakby ścian w pokoju. Jeżeli nie ma żadnych granic, jeżeli nie ma żadnych norm w rodzinie na przykład, to dzieci cierpią na swego rodzaju agorafobię, czyli lęk dużej przestrzeni. One nie mają zarysowanej jasnej przestrzeni, nie mają uporządkowanego swojego świata. Słuchajcie, były prowadzone nawet takie badania. Porównano poziom lęku u dzieci w rodzinach autorytarnych, restrykcyjnych, bardzo wymagających, gdzie te zasady były bardzo surowo zarysowane, I tak jakby restrykcyjnie wymagano od dzieci pewnych rzeczy, rodziny silnie takie właśnie autorytarne, z dziećmi, które były w rodzinach, no takim powiedzmy oględnie bezstresowym, nie, wychowaniu. W tych drugich rodzinach albo nie było w ogóle żadnych zasad, albo zasady pojawiały się nagle i znikały. <laughs> Czyli jednego dnia była jakaś zasada, a następnego dnia ona już nie miała znaczenia. Okazało się, że poziom lęku u dzieci właśnie był znacznie wyższy w tych rodzinach bezstresowych. <laughs> Paradoksalnie, bardzo bezstresowe, jak widzicie. To daje do myślenia, że nawet tam, gdzie był krzyk, restrykcje, kary, jakiś reżim, nie? Tam dzieci się czuły bezpieczniejsze, bo dzieci potrzebują norm i granic. Dlaczego potrzebują? Jak to działa, że to im daje poczucie bezpieczeństwa? Wyobraźcie sobie właśnie sytuację, że mamy jakąś regułę, na przykład po myciu zębów dzieci nie jedzą już słodyczy, nie? I dzieci będą próbowały ją przekroczyć. Zawsze dzieci testują granice. To jest normalne, już od maleńkiego, maleńkiego brzdąca, nie? Dzieci będą próbowały ją przekroczyć. Wyobraźmy sobie, że zmęczony ojciec machnie ręką, da tą czekoladę. Pierwszy, drugi, trzeci raz. Dziecko się ucieszy. Ma czekoladę! Wspaniale! Ale wiecie, co tak naprawdę w niego wstąpi? Niepewność. Bo okazuje się, że ono jest silniejsze od swojego ojca, albo ono jest silniejsze od swojej matki. Ono wygrało ze swoim rodzicem. Czyli jaki z tego wniosek? Wniosek z tego taki, że ten rodzic jest słaby. Że ten rodzic może mnie nie obronić, że ten rodzic nie daje mi silnego fundamentu, takich silnych pleców. Czujecie, co mam na myśli, nie? Przeczytacie o tym więcej u Moniki i Marcina Gajdów, Rodzice w akcji. Już wam polecałam tę książkę. Oni pięknie właśnie opisują jakby ten cały, cały proces wytyczania granic, respektowania granic, jak one jakby mogą się przysłużyć dziecięcemu rozwojowi. Tak więc jeżeli jest jakaś granica, powiedzmy na przykład, że nie bije się ludzi, nie? I dziecko uderzy swojego rodzica i nie będzie za to żadnych, nie poniesie konsekwencji, żadnych konsekwencji, to ono tak naprawdę można się spodziewać, że będzie się stawało coraz mniej pewne, nie? Coraz mniej spokojne, a coraz bardziej jakby coraz mniej bezpieczne, o tak, coraz bardziej lękowe. Bo właśnie się okazuje, że jest silniejsze od swojego rodzica. Bo ono może nagle zmieniać granice, a nie rodzic. Rozumiecie? Dlatego właśnie musimy stać <laughs> na straży granic, po to, żeby nasze dzieci czuły, że jesteśmy silni, że jesteśmy ich obrońcami, że mogą się na nas oprzeć. Nie? Oczywiście, pamiętacie, mówiliśmy, że W odcinku o więziach, to był drugi odcinek o więzi z dzieckiem, jak budować, że granica nie może być absolutnie sztywna. Nie bywa tak, że dobro dziecka wymaga tego, żeby granicę zawiesić na moment, nie? Że dobro dziecka, dobro relacji, czy prymat miłości wymaga, żeby granica odeszła na moment, na bok, nie? Bywają takie sytuacje, tak jak pamiętacie z tą kąpielą dla dziewczyny, która uciekła z domu, nie? Rodzice nie zarządzili konsekwencji natychmiastowych, tylko postanowili ją po prostu przygarnąć, okazać jej w tym momencie serce w stanie takiego totalnego zagubienia. Więc oczywiście to nie ma być absolutnie sztywne, ale w sytuacji, kiedy nie ma powodów dla dobra dziecka takich, żeby granicę podważyć, nie? Czy ją anulować, nie róbmy tego, bo wtedy osłabiamy siebie, a przez to nasze dzieci osłabiamy. One też się boją, że ich rodzice w ich oczach tracą autorytet. I teraz jeszcze chciałabym, żebyśmy zastanowili się, jak najlepiej pilnować tych granic. Jak najlepiej pilnować tych granic. Jest właśnie jest jeden świetny sposób na to. To nie my musimy się tym przejmować, <laughs> tylko nasze dzieci. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że to nie nam ma zależeć bardziej, nie? Na przestrzeganiu granic, tylko naszym dzieciom ma na tym zależeć. Czyli musimy doprowadzić do takiej sytuacji, kiedy to naszym dzieciom, w interesie naszego dziecka jest przestrzeganie danej granicy, czyli to naszemu dziecku naprawdę opłaca się przestrzeganie naszej jakiejś granicy, nie? O czym mówię? Mówię na przykład o tym, że chora jest sytuacja, <laughs> bo naprawdę to jest niewłaściwa sytuacja, kiedy mamie albo tacie, albo rodzicom bardziej zależy na przestrzeganiu jakiejś normy niż dziecku. Czyli na przykład na tym, żeby odrabiało lekcje, nie? Albo na tym, żeby powiedzmy się myło regularnie, <laughs> albo na tym, żeby jadło warzywa i owoce. I taki rodzic, któremu bardziej zależy, zaczyna jakby krążyć cały czas wokół tego dziecka, pilnować, przejmować się, zmuszać. Tak naprawdę do niczego to nie prowadzi, bo dziecko nie ma w tym żadnego jakby, no powiem brzydko, interesu. Ale jeżeli nie spotyka go żadna konsekwencja za, nie wiem, złe oceny, nie? Albo nic się nie dzieje po przekroczeniu granicy jakiejkolwiek innej umownej, właśnie uderzenia rodzica czy wyzwania rodzica, nic się nie dzieje, no to przecież nie będzie miał w interesie własnym, żeby przestrzegać, nie, tej granicy. I właśnie do tego musimy doprowadzić, żeby dziecku zależało jemu bardziej niż nam na przestrzeganiu granicy. Jak to zrobić? No nie ma innej drogi, Jak mądre zarządzanie konsekwencjami. I to jest bardzo mądra lekcja, bo dorośli tak samo my ponosimy konsekwencje naszych czynów, nie? Ja na przykład nie uznaję kar w wychowaniu, ja nie chcę moich dzieci karać, ja po prostu staram się im pokazywać konsekwencje tego, co zrobią i one muszą pewne konsekwencje ponieść, żeby naprawić coś, w czym popełniły błąd. Nie? Jeżeli rozbiją wazon, to muszą sprzątnąć i go odkupić, jeżeli go <laughs> lubiłam z własnego kieszonkowego. Jeżeli się pokłócą, zranią koleżankę, no to nie ma wyjścia, muszą z nią porozmawiać, muszą w jakiś sposób zadośćuczynić za to, nie? Jeżeli kogoś zraniły i tak dalej. Więc oczywiście trzeba zawsze szukać konsekwencji związanych z danym faktem, a nie odcinamy internet, bo odezwałeś się brzydko do mamy. <laughs> To w ogóle nie ma związku. Ta konsekwencja musi mieć związek z tym przekroczeniem granicy, ona musi być rzeczywiście tego konsekwencją. Przykład, jeżeli no właśnie, na przykład dziecko uderzy rodzica, nie małe dziecko, musi być natychmiastowa reakcja, ono natychmiast musi czuć, nie wolno bić ludzi. To naprawdę niesie konsekwencje. Jaka tu może być bezpośrednia konsekwencja? Taka, że idziesz na chwilę do cichego kącika <laughs> po prostu i musisz się zastanowić, czy wolno bić ludzi, czy jeżeli się kogoś kocha, to się go bije. Jak będziesz gotowy, przyjdź i przeproś, nie? I do tego czasu, oczywiście to nie jest odrzucenie emocjonalne, nie? Bo dziecko nie jest piętnowane i tak dalej, tylko my mówimy mu z miłością. Proszę cię, pomyśl, nie bije się ludzi, musisz to przemyśleć. Jak już będziesz gotowy, przyjdź i przeproś. Wtedy będziemy się dalej bawić. Rozumiecie? Musi być natychmiastowa reakcja, nie? Jakiś inny przykład, jaki by wam podać, takiej konsekwencji, żeby dziecku zależało, żeby czegoś nie robić. Oceny. Tu jest też ważna rzecz, to nie ma nam zależeć na tym, żeby dziecko lekcje odrabiało. To też jest niewłaściwa sytuacja. Jemu ma zależeć na tym. Więc staramy się jak najszybciej doprowadzić do tego, że dziecko ma samo ogarniać kwestię lekcji, ma być samo za to odpowiedzialne. Nas mają interesować ostatecznie wyniki. Czyli jak tutaj zarządzać konsekwencjami? Ty jesteś odpowiedzialny sam. Oczywiście to wiecie, z całkiem małym dzieckiem trzeba jednak zacząć odrabiać lekcje, pokazać mu. Czasami jest to potrzebne, ale na przykład moja ośmiolatka, ona już sama ogarnia temat lekcji z różnymi efektami. <laughs> To jest inna rzecz, nie? Ale ogarnia i czasami no, na swoich własnych błędach, nie? Uczy się ogarniać temat zadań domowych. Ale wtedy informujemy dziecko, nas interesują wyniki. Jeżeli na wywiadówce, czy przychodzi kartka z ocenami, znajduje się jakaś jedynka, nie? To jaka konsekwencja? Bardzo prosta sprawa. Dopóki nie poprawisz tej jedynki, to nie możesz siedzieć przed internetem, przy internecie, grać czy oglądać telewizji, bo musisz poświęcić ten czas na poprawienie tej jedynki. To jest bezpośrednia konsekwencja. To nie jest żadna zemsta, to nie jest kara jako odwet. To jest bezpośrednia konsekwencja. Nie? Także zarządzamy konsekwencjami. Jeszcze jakiś przykład, żeby wam podrzucić. Mycie zębów. Dzieci nie myją wieczorem zębów. Łapiecie już któryś raz z rzędu szczoteczka sucha. <laughs> Nie? Co zrobić? Jak to zrobić, żeby im na tym zależało? Żeby myły wieczorem zęby. No to już mamy trochę łamigłówkę.
No ale jak ją rozwiązać? No kochanie, martwię się, nie myjesz wieczorem zębów, widzę. Martwię się, że będzie próchnica. W takim razie, skoro nie myjesz zębów, no jakbyś jeszcze jadł słodycze i te bakterie by w nocy jeszcze na to słodycze wchodziły, w takim razie nie ma słodyczy w twojej diecie w ogóle. Po prostu jeśli jesteś w domu, są jakieś ciasta, cokolwiek, nie jesz cukru, <laughs> nie jesz cukru, bo nie myjesz wieczorem zębów, twoje zęby będą w ruinie. Rozumiecie? Znajdujemy taką konsekwencję i ją natychmiast w krótkim czasie dziecko musi jakby odczuć konsekwencje przekroczenia granicy, że to jest w jego interesie. To jest w jego interesie przestrzegać granic, nie w naszym interesie, nie? I wtedy my mamy też trochę odpoczynku od jakiejś nadodpowiedzialności, a nasze dzieci mają poczucie bezpieczeństwa i uczą się też, że są granice, jest dobro i zło, ludzi trzeba szanować. Takie sprawy są bardzo potrzebne. Tyle na dzisiaj z granicy polsko-niemieckiej. Pozdrawia Gosia. Mama Show.